Witam w środę. Talerzuję właśnie po ziemniakach. Nienawidzę tej roboty. Talerzówką Väderstad Carrier XL 525 i oczywiście case'em Magnum 260 podciągnięta na 305 koni. A taką ciekawostką, niebawem, w tym tygodniu ma przyjechać nowa zabaweczka na testy. Na pewno wleci filmik, co to będzie za sprzęcik, ale nówka sztuka, nieużywana prawdopodobnie. Potestujemy sobie. Pokażę Wam kejsika na zewnątrz, tylko muszę ubrać buty. Dobra, wychodzimy. Celowo stoję pod słońce. Pewnie słabo to będzie widać. I talerzóweczka Väderstad na talerzach Chris Canter, czyli takie fajne talerze. Trzymajcie się, pozdrawiam.